Cześć, witamy przedświątecznie. To chyba nasz ostatni filmik przed świętami. Wielkanocnymi oczywiście, <laughs> tym razem. Chcieliśmy Wam pokazać bardzo, bardzo banalny, prosty sposób na wianek wielkanocny. Tak właściwie podstawą naszą będzie głównie bukszpan, jakieś dodatki, które można kupić w każdej kwiaciarni i w sumie gałązki, drut. Tak właściwie niewiele mamy, to są takie już ostatki, które nam zostały. Ale kręcimy ten filmik właśnie po to, żebyście zobaczyli, że ze wszystkiego można zrobić coś fajnego. Dlatego będziemy robić mniej więcej taki wianuszek. Takie wianki na przykład, jak już się zrobi nawet same z bukszpanu, można połączyć wstążeczką jeden w drugi, tak sobie, i powiesić na drzwiach, tak jeden pod drugim. I to naprawdę bardzo fajnie będzie wyglądało, nawet takie same puste wianki. Przygotujcie sobie, o, takie malutkie gałązeczki i będziemy sobie je dodawać jedna do drugiej, aż stworzy nam się taki malutki wianek, wianuszek. Oczywiście drucik. Dobra, to mamy. I dodajemy sobie y, ten nasz bukszpan. Drutu nie dawajcie dużo, tylko tak, żeby Wam chwyciło, bo później ten drut y, będzie widoczny. Fajnie, jeżeli macie pistolet na klej. <laughs> Mój w dalszym ciągu się nie odnalazł. Nie mam pojęcia, gdzie jest, dlatego też te wianeczki będą takie trochę ubogie. Ale jeżeli macie pistolet na klej, no to możliwości macie już po prostu nieskończenie wiele. I tak naprawdę wszystko, co znajdziecie w domu, w ogrodzie, w jakiejś kwiaciarni gdzieś kiedyś przypadkiem, może być dodatkiem do, do takiego wianeczka. Więc ograniczeniem jest tylko Wasza wyobraźnia. A jak już kiedyś powiedziałam, wątpię, żeby była ograniczona, skoro oglądacie taki kanał. Więc tylko Was zainspiruję. O, a reszta jest w Waszych rękach. Bukszpan jest bardzo giętki, więc też nie będziecie mieli chyba aż takiego problemu z, ze zrobieniem z niego okręgu. Nie powinien się połamać. O, to jest najważniejsze. No wiadomo, możecie też kupić jakieś gotowe podkłady. Nie musicie już tego robić. Ale tak samemu od początku to jest zawsze fajnie.
No i te, te, te gałązki, które wychodzą Wam tutaj, możecie na przykład zostawić i jeszcze sobie gdzieś jakieś takie gałązki wychodzące dorobić i to wtedy będzie nabierało takiego charakteru, że, że jest większy o, ten Wasz wianek. Jeśli Wam będzie troszkę rozsypywać na początku, to też się do tego nie zniechęcajcie, bo to się zdarza. Nawet najlepszym. <laughs> Patrzcie, <laughs> zdarza się naprawdę. Tak. I jeżeli to się Wam nie podoba, to możecie to sobie też tutaj pozgarniać i przywiązać drutem. Ja to akurat zostawiam, nie wiem, jakoś tak mi się spodobało. Jeszcze sobie nawet dodam, żeby wystawało jeszcze mocniej. No i cóż teraz? Cóż teraz by zrobić, skoro nie mam tego pistoletu na klej? Będę musiała trochę poimprowizować, ale mam tu jeszcze trochę bazi, które sypią się co prawda, ale może się nie posypią do końca. Więc sobie też je tutaj y, dodam. No, sypią się dalej. Hmm. Jej, dobra. Coś, coś przeżyło. Trochę forsycji. O, jakieś piórko nawet się znalazło. Możecie to sobie też powsadzać w te wasze druciki, którymi tutaj zawiązywaliście. Zależy, jak mocno są zaciśnięte. No, moje są dosyć mocno, ale może mi się uda je tutaj powsadzać. Swoją drogą dziwnym trafem okazało się, że nie mam forsycji w moim ogrodzie. Nie wiem dlaczego, zawsze wydawało mi się, że była. Widocznie za rzadko tam bywam. I musiałam okraść ciocię. Więc pozdrawiam ciocię, która pozwoliła mi ukraść ze swojego ogrodu forsycję. <clears throat> Wiecie, co fajnie jeszcze wygląda? Takie zwykłe kawałki, yy, właśnie jakieś patyczki, czy jakieś cienkie witki wierzbowe, pocięte na takie małe kawałki. Ja tego akurat teraz robić nie mogę, bo nie mam kleju. Ale jeżeli Wy macie, nie zgubiliście swojego, to bardzo fajnie wyglądają takie patyczki poklejone naokoło. Nadają takiej naturalności jeszcze dodatkowo. I też są jakieś takie ozdobne, fajne. No ale ja tego akurat nie mam. Mogę Wam tylko pokazać, jak to mniej więcej wygląda. Ale zabieram. Tak jak mówię, jest to filmik y, inspirujący. Nie musicie kopiować, musicie kombinować. Mam motylka, więc daję sobie tu motylka. Z pozdrowieniami dla siostry. I hmm, nie wiem, jakiś wróbel kolorowy, więc też go sobie tutaj dam.
Hm. Może jeszcze coś bym tutaj... O, kurczaki. Modne zwierzątka w tym czasie, nie? Nie wiem, czy też macie takie wrażenie, że święta wielkanocne są żółte. Zawsze, zawsze kojarzy, kojarzą mi się z żółtym kolorem. Wiecie, ja bym, ja bym chyba skończyła właśnie na tym. Tak jak mówię, jeżeli macie klej, e, możecie sobie dodawać tutaj różne dodatki, na przykład bazie, które Wam odpadają, <laughs> powiedzmy. Natomiast ja nie mam i zrobiłam sobie taką wersję minimalistyczną i jestem z niej bardzo zadowolona. I tak jak mówię, możecie sobie przywiązać dwa kółeczka razem. Ja to mogę nawet zrobić teraz, tylko że jeden mi nie pasuje do drugiego. O, kurczak mi uciekł. Więc może tego nie będę jednak robić. Natomiast y, przewiązanie taką tasiemką to nie jest zupełnie nic trudnego. I przywiązać to sobie gdzieś do drzwi. Albo ewentualnie y, położyć na stół, do środka dać świeczkę i też y, bardzo fajnie będzie to wyglądało. Więc powodzenia i pamiętajcie, że ograniczeniem jest tylko i wyłącznie Wasza wyobraźnia. Więc nie dajcie jej się ograniczać. Jeszcze raz wesołych, ciepłych, spokojnych świąt. Pozdrawiam.